Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie każdą z Was i zapraszam do rozważania Słowa Bożego. Dzisiaj przygotowałam dla Was fragmenty z pierwszego listu świętego Jana. Święty Jan mniej więcej w 90 roku po narodzeniu Chrystusa z Efezu pisze swój pierwszy list i pisze o tym, że Jezus rzeczywiście żył, że rzeczywiście był Synem Bożym, że żył jako człowiek, jednocześnie jako Bóg. Pisze o wielkiej miłości, którą mamy w Jezusie Chrystusie. Pisze również o tym, że Jezus Chrystus jest życiem, że w Nim mamy życie, że powołał nas do życia i że w Nim mamy życie wieczne. Szczególnie moją uwagę zwróciły słowa z pierwszego rozdziału. Zapraszam Was do tego, żebyście otworzyły swoje Biblię. Ogłaszamy Wam to, co było od początku, o czym usłyszeliśmy, co zobaczyliśmy na własne oczy, czemu się przyglądaliśmy i czego dotknęły nasze ręce, a co odnosi się do słowa życia. Życie bowiem zostało objawione. Poświadczamy to jako naoczni świadkowie i przynosimy wam wieść o tym życiu wiecznym. Było ono u Ojca, lecz zostało nam objawione. To zatem, co zobaczyliśmy i o czym usłyszeliśmy, przekazujemy wam, abyście mogli wraz z nami tworzyć jedną wspólnotę. A ta wspólnota oznacza więź z Ojcem, z Jego Synem, Jezusem Chrystusem. Piszemy wam o tym, aby nasza radość mogła stać się pełna. Zapraszam na naszą sobotnią modlitwę kobiet. Święty Jan pisze o tym, o czym usłyszał, o tym, co zobaczył na własne oczy, o tym, czemu się przyglądał, czego dotykały jego ręce, czego był naocznym świadkiem. Więc zaświadcza tutaj o tym, że nie słyszał o Jezusie od kogoś, że nie czytał o Nim, że nie było to przekazane z pokolenia na pokolenie, ale był naocznym świadkiem tego, co się wydarzyło. Bezpośrednio miał bliski kontakt z Jezusem, słuchał Go, patrzył na Niego, widział Go, dotykał Go, był bardzo, bardzo blisko Niego i dlatego pisze o czymś, co wie, co sam przeżył. Kolejny fragment, na który chciałam zwrócić waszą uwagę, na który Duch Święty zwrócił moją uwagę, pochodzi z 4 rozdziału. Potem poznajemy, że trwamy w Nim, a On w nas, że udzielił nam ze swojego ducha. My natomiast zobaczyliśmy i teraz o tym świadczymy, że Ojciec posłał Syna jako Zbawcę świata. Ktokolwiek przyzna, że Jezus jest Synem Boga, w tym trwa Bóg, a On w Bogu. I my poznaliśmy tę miłość, którą darzy nas Bóg, i zaufaliśmy jej.
Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Szczególnie dotknęły mnie słowa i my poznaliśmy tę miłość, którą darzy nas Bóg i zaufaliśmy jej. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, co to znaczy poznać tę miłość i co to znaczy jej zaufać. Myślę, że bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy poznali tę miłość osobiście, żebyśmy nie słyszeli o niej tylko od kogoś, nie słyszeli tylko, nie byli tylko takimi słuchaczami, którzy słyszą, że Bóg kogoś dotknął, że Bóg gdzieś tam uczynił cud, że Bóg kogoś przekonał, ale żebyśmy mieli osobiste doświadczenie z żywym Bogiem, z żywym Jezusem Chrystusem. To jest bardzo, bardzo ważne, bo tak naprawdę od tego zależy to, czy będziemy naprawdę potrafiły szczerze zaufać Bogu. Wiecie, mówię o tym z własnego doświadczenia, dlatego że w 1989 roku, już dawno temu, przyjęłam Jezusa do swojego serca, oddałam Mu swoje życie jako Pana i Zbawiciela, ale tak naprawdę jakby zewnętrznie nic się takiego nie wydarzyło, chociaż Bóg zaczął działać w moim życiu. Zaczęłam doświadczać cudów, zaczęłam doświadczać znaków, zaczęłam doświadczać wielkiego błogosławieństwa, ale moje serce nie zostało zmienione. Mimo tego, że modliłam się, mimo tego, że czytałam Słowo Boże, że chodziłam na nabożeństwa, nie było we mnie tego żaru, nie było we mnie tego ognia, tej gorliwości, którą mieli inni, którzy kroczyli obok mnie. Zazdrościłam im tego i zazdrościłam im tego, że ze szczerego serca właśnie chodzą na spotkania modlitewne, ze szczerego serca modlą się, a ja musiałam się niejako przymuszać do tych wszystkich rzeczy. Ale Bóg widział moje pragnące serce i w 1997 roku doświadczyłam takiego osobistego dotknięcia Jezusa Chrystusa, dotknięcia miłości. Właśnie w 1997 roku, doskonale pamiętam, kiedy to było na naszym letnim obozie, doświadczyłam czegoś niesamowitego. Bóg sam dotknął mojego serca, zalał je ogromną falą miłości. Doświadczyłam tego, jak Bóg bardzo mnie kocha. Było to uczucie tak niezwykłe, tak niesamowite, że uważam je do tej pory za największe, najbardziej takie osobiste doświadczenie duchowe, które doznałam przez te wszystkie lata. Ta miłość rozpaliła w moim sercu gorliwość, rozpaliła je do czerwoności. Wiecie, ja byłam otoczona miłością, miałam kochającego męża, kochającą córkę, kochającą mamę, babcię, siostrę, brata, rodzinę, przyjaciół. Jednak ta miłość, której doświadczyłam ze strony Jezusa Chrystusa, była jak płonący las, a ta miłość, którą darzyli mnie moi bliscy, była jak malutka iskierka wobec tego płonącego lasu.
Ta ogromna miłość Jezusa Chrystusa przemieniła moje serce. Ta przemiana mojego serca trwała 7 dni, taka intensywna przemiana. Oczywiście Bóg przemienia moje serce do tej pory, ale wtedy przez te 7 dni doświadczyłam niemal operacji na swoim własnym sercu. I spełniły się słowa z księgi Ezechiela, gdzie Bóg mówi: dam wam serce nowe, nowego ducha włożę w wasze wnętrza. Usunę z was serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. W jednym przykładzie jest napisane: dam wam serce z ciała. I właśnie ja doświadczyłam czegoś takiego, że moje serce zostało przemienione, że odtąd ono płonie, ono jest pełne gorliwości, ono pragnie żyć dla Jezusa Chrystusa. Automatycznie zmieniłam priorytety w moim życiu. Na pierwszym miejscu stał zawsze Jezus, stała zawsze modlitwa. Na pierwszym miejscu były zawsze spotkania modlitewne, była zawsze służba, a wszystko inne było na pozostałych miejscach, według właściwej hierarchii, którą ustanowił Bóg. I wiecie, było to tak oczywiste, że Jezus jest dla mnie najważniejszy, że życie dla Niego jest dla mnie najważniejsze, że szukanie Jego obecności jest dla mnie najważniejsze. Było dla mnie to tak oczywiste, tak właściwe, że dawało mi to ogromną radość, dawało mi to ogromne szczęście i robiłam to wszystko w poczuciu ogromnej wolności. Wolności i takiego spełnienia, że wreszcie wiem, po co żyję, że wreszcie moje życie ma sens, że wreszcie moje życie jest cudowne, wspaniałe, że wreszcie moje oczy płoną miłością do żywego, prawdziwego Boga. I wiedziałam, czym jest ta miłość i wiem to do tej pory. I wiecie, nie żałuję niczego, co zrobiłam dla Jezusa. Mimo tego, że był to czas wtedy, kiedy miałam malutkie dziecko, kiedy mój mąż był osobą nienawróconą, kiedy musiałam do kościoła czasami chodzić na piechotę, na spotkania 5 kilometrów, kiedy dojeżdżałam do pracy kilkanaście kilometrów, to jednak wiedziałam, że nie mogę stracić tej miłości, że pragnę w niej przebywać, że pragnę nią żyć. I myślę, że jest to bardzo, bardzo ważne, jeżeli doświadczymy czegoś osobiście, jeżeli doświadczymy tej miłości, tego dotknięcia Jezusa osobiście, to wtedy tak naprawdę wszystko się zmienia w naszym życiu. Wtedy tak naprawdę nasze serce zaczyna płonąć. Nie zmuszamy się do niczego dla Jezusa, ale po prostu chcemy to robić, chcemy tym żyć, bo wiemy, że jest to sens naszego życia, że jest to coś najważniejszego. I wtedy tak naprawdę możemy Bogu zaufać. Co to znaczy Bogu zaufać?
Definicja w słowniku języka polskiego podaje takie dwa aspekty. Pierwsze to powierzyć, zaufać komuś, czyli powierzyć komuś swoje sprawy, swoje życie. No i właśnie zaufanie Bogu polega na tym, że powierzamy Mu swoje życie. Powierzamy Mu swoje zdrowie, powierzamy Mu swoją pracę, swoją rodzinę, swoje małżeństwo, swoją służbę, swoich przyjaciół. W ogóle wszystko, co mamy, powierzamy Jezusowi i nie martwimy się już tym, jak będzie wyglądało nasze jutro, jak będzie wyglądało nasze życie za 10 lat, czy za rok, czy za pół roku. Nie martwimy się tym, że możemy zachorować, czy że może nam nie starczyć pieniędzy. Wiecie, doświadczam takiej opieki, takiego poczucia bezpieczeństwa w Bogu przez cały czas. Niedawno mój mąż stracił pracę, ale wiedziałam, że Bóg się zatroszczy o to i tak naprawdę w ogóle się tym nie martwiłam. Rzeczywiście w przeciągu paru miesięcy znowu pracę znalazł, bo wiem, że Bóg trzyma moje życie w swoich rękach. Drugi aspekt zaufania Bogu polega na tym, że wierzymy i ufamy temu, co dana osoba do nas mówi, czy też pisze. Ufamy i wierzymy w to, że Słowo Boże jest prawdą, a Słowo Boże zapewnia nas o tym, że Bóg nas kocha, że jesteśmy Jego dziećmi, że ma dla nas wspaniały plan, że wszystko możemy w tym, który nas umacnia, czyli w Jezusie Chrystusie. Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, że nas niesamowicie obdarował, że jesteśmy niesamowicie cenne, że nasza wartość jest ogromna, bo Jezus Chrystus przelał swoją własną krew za każdą z nas. Jezus mówi o tym, że większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. Dlatego nie musimy się niczego bać. Słowo Boże zapewnia nas o pokoju, o tym, że Bóg troszczy się o nasze bezpieczeństwo, o wiele różnych rzeczy. Jeżeli ufamy Mu, jeżeli potrafimy Mu zaufać, to znaczy, że wierzymy we wszystko to, co On napisał i żyjemy tym, nie podważamy tych słów, ale naprawdę są one dla nas autorytetem i są one treścią naszego życia. Ale takie prawdziwe zaufanie Bogu jest możliwe, myślę, tylko wtedy, gdy osobiście doświadczymy takiego dotknięcia przez Boga, takiej właśnie miłości. Wtedy jakby z automatu zaczynamy Bogu ufać i staje się On najważniejszą osobą w naszym życiu. Panie Jezu, ja dziękuję Ci za tę miłość. Ja dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty objawiasz się osobiście tym, którzy Cię pragną, którzy Cię szukają, którzy marzą o Tobie, którzy tęsknią za Tobą. Dziękuję Ci, Panie, za to, że ta miłość jest tak piękna i tak nieograniczona i ona się wylewa na nas każdego dnia. Wylewa się na tych, którzy na nią czekają, mają otwarte serca. Dziękuję Ci, Panie, za to, że pozwoliłeś mi doświadczyć tej miłości, za to, że ona przemieniła moje życie, za to, że wlałeś gorliwość w moje serce, wlałeś pragnienia w moje serce, wlałeś tęsknotę w moje serce, tęsknotę za żywym Bogiem, tęsknotę za przebywaniem w Jego obecności. Dziękuję Ci, Jezu, chwała Ci. Chwała Ci, Panie, za to, że mogę Ci ufać, bo Twoje słowo jest pewne, Twoje słowo jest prawdą, jest prawdziwe, Twoje słowo jest wiarygodne, Boże, bo Ty nieraz je poświadczałeś, Panie.
Ja sama doświadczyłam nieraz tego, że mogę Mu zaufać, bo ono się naprawdę wypełnia w moim życiu. Chwała Ci, Wszechmogący Święty Boże, chwała Ci, wywyższam Cię, wywyższam Cię, Panie, za to, że mogłam Ci powierzyć swoje życie, powierzyć swoje wszystkie osobiste sprawy. I nie muszę się o nie martwić, bo wiem, że Ty się o nie wszystkie zatroszczysz. Panie, chwała Ci, bądź wywyższony, bądź błogosławiony, uwielbiam Cię, uwielbiam Cię, Boże, bo jesteś miłością. Doskonałą, wspaniałą, cudowną miłością i dajesz się poznać jako ten, który kocha. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochane dziewczyny, życzę wam miłości, życzę wam, żeby ta miłość Jezusowa rozpalała wasze serca, rozpalała wasze zmysły, rozpalała wasze pragnienia, rozpalała każdy wasz dzień, każdy poranek i każdy wieczór. Niech ona będzie treścią waszego życia. Niech ona przemieni to życie, żeby ono było pełne radości, pełne blasku, pełne szczęścia, pełne spełnienia, pełne wolności też. Pozdrawiam każdą z was i błogosławię. Do następnej soboty z Panem Bogiem.